Siemka, tu eMKa, witam was ponownie w Albionie na turnieju, pierwszym turnieju widzów. Dzisiaj chcielibyśmy sobie omówić grupę B. Omówić, obejrzeć i pokibicować, a na koniec przedstawić sobie wyniki pojedynków właśnie grupy B i zobaczyć, kto z tej grupy wyszedł. Także zapraszam was do oglądania. Pojedynek Agent versus Mazurek. Dzisiaj widzimy dwa Daybreakery, czyli włócznie awalońskie. To będzie w ogóle ciekawe. Obie na korzeniu są. Odbitka, z drugiej strony demon. Hmm. Na wyciszenie oczywiście. I z jednej strony buty na powiększenie, z drugiej zwykłe scholarki bez ustawionej pasywki. Ciekawe. Peleryna Thetford i peleryna Thetford. Także tutaj raczej, raczej będzie mocno wyrównany pojedynek, chociaż te buty mogą dać taką przewagę, że druga strona się nie pozbiera. Zaraz zobaczymy. Ja, jest, pojechało, pojechało, o i zostało przerwane od razu. Okej. Czemu W przerwane było? I co my tutaj mamy? Percz, Percz poleciał, Percz za Perczem, ale jest kleryk, kleryk, który to wygrywa, plus wyciszenie, już tylko autoataki. Nietrafiony bolec może to przegrać, uwaga! I jednak nie, jednak Mazurek na kolana kończy. Witam w drugiej rundzie Agenta versus Mazurek. Mamy tutaj lekką kuszę na kleryku butach powiększenia i czapką antytrutową, no, czyli z dużą osłonką. A po drugiej stronie jest Mazurek, który wybrał Warbowa, ale czemu taka klata? Nie wiem. Czemu pasywka pod C C ki? Też nie wiem. Bardzo ciekawy zestaw. I czemu też ma pasywkę na anty-C C ki? Czy tutaj spodziewa się, że zostanie trafiony od razu z W? Może tak. Także zobaczmy. Zobaczmy, jak to wygląda. O jacie. Tutaj też ciekawy skill na W. No cóż, mocna strona, mocna pozycja jednak dla kuszy jest w tym momencie. Jeśli jeszcze trafi wyciszenie, które właśnie trafił, to Mazurek już powinien być totalnie poskładany. I tak się właśnie dzieje. Tutaj ze strony agenta jeszcze nic tak naprawdę nie poszło. Ze strony Mazurka już wszystko tak naprawdę. No i w tym momencie Mazurek pada na kolana. Pojedynek grupy B, kolejny Polosit na agenta. Zobaczmy tutaj, co mamy po lewej stronie. Pojawiają się marakasy, czyli awalońskie macki, pod totalne przerywanie, przerywajkę. O, właśnie został zmieniony skill na, skill na doskok. Okej, zobaczymy. Perch, hunterka, buty z przewrotką, bridge. No tak znowu mocno na przetrwanie, ale też zamęczenie. Hunterka w połączeniu z, z tą pasywką może nieźle poświrować.
Zobaczmy drugą stronę. Agent na włóczni Czapli, Heron Spear, pod odbicie? No nie wiem, czy to będzie działać. E, tutaj reszta mi się wydaje, że dobrze ustawiona też e, mocno pod przeżycie pasywka, ale zobaczymy, czy odbicie w ogóle mu coś da, bo mi się wydaje, że Buzdygan będzie mu to przerywał. Jedzonko poszło i już rozpoczynamy pojedynek. Także ja bym tutaj stawiał na marakasy, chociaż może też się to źle skończyć <laughs> dla marakasów ze względu na to, że Pika może, znaczy włócznia Czapli może go zamęczyć, jeśli marakasy za szybko użyją swoich skilli. O, właśnie o tym myślałem, właśnie odbicie, że będzie przerywane przez W. Yy, tak, jest percz, jest percz na żołnierkę. Także marakasy ostro jadą po przeciwniku. Niby wydaje się, że wyrównana walka jest, ale ja tutaj widzę mocno, że marakasy są do przodu. Tym bardziej teraz, kiedy dostaję potężną słonkę, hunterka leci, agent już nie wie co robić. Cofa się, cofa się, liczy na to, że uzyska jakieś skille kluczowe, ale cooldowny już go pokonają. W tym momencie Polosid wyczekuje odbicie na włóczni i to jest koniec rozgrywki, proszę Państwa. Runda druga, agent na Polosida. Zobaczmy sobie tutaj po lewej stronie widzimy w narożniku łuczek z podwójnym leczeniem, buty powiększenia Thetford z resami, a po drugiej Warbow, jeden percz, kleryk. Zobaczymy. Próbuję go Polosid troszkę na dystans ugrać, ale coś tutaj nie za bardzo wychodzi. <laughs> Nie korzysta w ogóle z purge'a, którego ma. Także... O, chyba poszedł, chociaż... Nie, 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 to było tylko przebicie. Cały czas czekamy, cały czas czekamy. Nie trafił z E? Czy to go właśnie zabiło, Polosida, że nie trafił z E? Dużo damage'a stracił. Kolejne leczenie leci. Purge w końcu poleciał, ale już w ogóle za późno po temacie. Polosid na kolanach. Uwaga, runda trzecia. Rzadko do niej dochodzi w tym turnieju. Agent na kuszy lekkiej z mójsakiem. Karleonka, peleryna. O, będzie podwójne długie kół. Mocne przeżywajki, buty powiększenia, kleryk i odporność, potka i oczywiście garnek na osłonkę. A z drugiej strony typowy koraptedziarz. Chociaż może budki nie do końca, ale na budki pewnie chce przyjąć E z kuszy. Tutaj z agenta. Oczywiście mam na myśli tą bombkę. Pewnie na buty chce to zrobić, ale jeszcze zobaczymy. E, oczywiście agent ma wyciszenie na W. O, nie, jednak nie ma. Ma przebicie. Kurczę, no to nieźle. Myślałem, że po, zagra pod wyciszenie, ale dobra. E, Polosid by mógł to w sumie przeskoczyć z W. No dobra, zobaczmy. Ale czemu na leczenie? Czemu pasywka na leczenie? To jest właśnie zastanawiające. E, Q nie na przebicie, też zastanawiające, czemu doskok. Przecież tutaj jest zerowa mobilność po stronie kuszy.
Ym, oczywiście będzie na dwa combo grał. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także już Black Handy gonią, gonią, gonią kuszę. Będzie, uwaga, yy, bombka czy cokolwiek innego. Co tu się dzieje? Co tu się z strony agenta dzieje? Co to za w ogóle zamieszanie? Jest jednak, jest jednak wyciszenie. Podwójne Q poleci? Jest! Przyjął, przyjął, przyjął na to. Ale... Do samego końca, do samego końca walka. W tym momencie nie wiadomo, co się stanie, kto padnie. A jednak, a jednak kusza dała radę. Cudem, bo cudem, ale dała. Tak więc lecimy z pojedyneczkiem. Mamy tutaj one shot kuszę i przedziwny Black Handy, czyli Toma versus Agent H trzy. <laughs> Ktoś tu chyba butów zapomniał na powiększenie użyć. <laughs> Oj, to chyba będzie szybka runda dla agenta. O właśnie, kolega, kolega zapomniał użyć butów powiększenia na start, więc Black Handy po prostu skasowały kolegę. Dobra, lecimy runda druga. Toma versus Agent. Tutaj po jednej stronie mamy Daybreakera, czyli upadek dnia, a po drugiej stronie mamy Pikę. Widać, że agent się już stakuje przed rozpoczęciem walki. <laughs> I Toma go skontrował czapeczką, ale to nie koniec, bo będzie lujec potężny. O! Toma zniknął. Ale agent ma cały czas stakowanie, bo kuma, yy, że nie potrzebuje przeciwnika. O kurczę, chyba, chyba agencik wygrywa właśnie. Toma troszkę się zamotał. O tak, budki powiększenie na sam koniec, a gdyby użył ich wcześniej, mógłby to wygrać. Pojedynek numer trzy. Tomak versus agent. Oboje wystartowali z łukiem, tylko że tutaj po jednej stronie mamy podwójny percz, a po drugiej mamy podwójne leczenie. I to będzie beka. <laughs> O kurczę, agent już ma problemy na start, ponieważ dwa perże poleciały, znaczy polecą z drugiej strony prawdopodobnie. O właśnie. Czekaliśmy na to. Ale, ale, no nie, nie jest tak źle, nie jest tak źle dla agenta. Już druga strona się wypstrykała z wszystkiego. Nie wierzę. Czyżby wygrał? Czyżby agent na podwójnym leczeniu wygrał z podwójnym perżem? Coś pięknego. Niespodziewany zwrot akcji. Uwaga, uwaga! Pojedynek Polosid versus Mazurek. Zobaczmy sobie, co tutaj Mazurek ma. Spirit Huntera. Hmm, ciekawie, ciekawie się zapowiada. Tutaj tak jakby chciał mu plombę z srogą sprzedać, ale czym go przytrzyma? To jest pytanie. I oczyszczenie sobie wziął. Ciekawe, czy będzie mu w ogóle potrzebne. Nawet pasywki nie wybrał, także daje dość duże fory przeciwnikowi. I jeszcze brak potki. Ehm, przy butach na zwiększone C C-ki, kiedy żadnych C C-ków tutaj zbytnio nie ma.
Ciekawie. Tutaj wydaje się, że przypadkowe, przypadkowe kliknięcia były zastosowane. Z drugiej strony mamy um, awalońskie mace pod, można powiedzieć, przeżywajkę, kontrolę. Chyba na wymęczenie będzie set grany z spergem na głowie, czyli raczej pod skontrowanie będzie fajnie szło. Ale zobaczymy, zobaczymy jak to będzie działać. Także ja bym tutaj w tym meczu raczej obstawiał macki, że po prostu zamęczą przeciwnika na śmierć. Czemu, czemu Polosid nie przerwał? O, tak myślałem, że, że to kompletnie nic nie da, ten strzał se. Chciałbym zobaczyć, czy, czy w ogóle Mazurek będzie w stanie jakikolwiek damage wytłuc, bo wydaje mi się, że te macki właśnie po prostu przejadą, przejadą po prostu po włóczni bez najmniejszego problemu. Runda druga, Mazurek versus Polosid. Mazurek na toporze, troszkę mała mobilność i nie wiem po co ta pasywka na C C-ki, ale odbicie plus leczenie. Jeśli by dał radę siedzieć na Warbole, to by mogło mieć nawet sens. Warball z rootem, odepchnięciem, więc tutaj, tutaj mogą być problemy z siedzeniem mu na tyłku. Zobaczmy. Mazurek tutaj już rozpoczął swoją szarżę od W. Wjechał, wjechał ostro, ale nie za dużo tego damage'a zadał. I teraz czy odpali leczenie? Czy w ogóle da radę się odleczyć? Zaraz zobaczymy. No przecież klata na leczenie ma. Nic nie trafił. <laughs> Polosid trzyma go na dystans. Daje sobie kleryka, co powoduje, że Mazurek w ogóle nie jest w stanie się odleczyć. I Mazurek chyba właśnie umiera. Pyk. Po sprawie. Dobra, mamy kolejny pojedynek Polosid versus Tomak. Zobaczmy, co Tomak sobie ubrał. Wziął sobie włócznie. Yy, kurcz, z bolcem i leczeniem. Będzie tutaj raczej mocno, mocno dziabał po plecach Polosida. Raczej nie da mu uciec. Mimo że ma buty na powiększenie, to Polosid nie ma tutaj zbytnio dużej mobilności, także raczej będzie to walka w zwarciu do samego końca. O, trzeba zabić nieregulaminowego zająca. I co my tutaj mamy jeszcze? Dużo leczenia, Perch. Perch może pomóc na macki awalońskie. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie działać. Tutaj unik, nie wiadomo po co tak naprawdę. O, jest, udało mu się przeskoczyć dzidę i siedzi mocno na Tomaku. Tomak zgłupiał, nawet Q nie trafił. Stracił wszystkie staki. Polosid twardo siedzi na Tomaku. Czy mu przerwie to czymś? Nie, spróbował sperdżować, dlatego się nie perdżuje. I kurczę, w tym momencie Polosid dobrze daje radę. W dobrym momencie nawet wypił potę, potężne resy otrzymał. Jest tutaj duża szansa dla Macek Awaloński, żeby w ogóle to wygrać. Jak E mu wejdzie, to już w ogóle da radę. Uwaga, uwaga, będzie E, będzie E! Jest E! Wygrał!
Runda druga, Polosid versus Tomak. Co my tutaj mamy? Po jednej stronie mamy łuk pod nakrętkę z purge'em, nie wiadomo w sumie czemu, z klatą łowcy. Hmm. Nie ma tu żadnego leczenia, też będzie dziwnie, bardzo dziwnie. I z tymi butami naprawdę nie rozumiem, co tutaj Polosid miał na myśli, tworząc ten set, kiedy po przeciwnej stronie ma Black Handy, których raczej nie sperdżuje i dostanie dwie buły, także nie chcę tutaj źle mówić, ale to wygląda na to, że łuk zostanie bardzo szybko zone-shotowany. O ja cię, co to on tu wymyślił z tymi butami? I chyba, chyba w ogóle już po butach. O! No dobra, ale <laughs> Purge poszedł na wszystko, co Polosid miał. No, ale, ale Tomak zepsuł, ale Tomak zepsuł reset. Ale mimo tego i tak daje mocno radę, ponieważ Polosid nie ma w ogóle czym go skontrować. Także jeszcze buty powiększenia i to po prostu mimo tylu błędów i tak Tomak pozamiatał. Po prostu ten set nie miał prawa bytu. Uwaga, uwaga, runda trzecia. Tomak versus Polosid. Zobaczmy, co tutaj Polosid sobie naustawiał. Hmm. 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 Także tutaj, jeśli tego nie pozmienia zaraz, może być bardzo, bardzo ciężko. Raczej wtedy będzie pojedynek jednostronny. No dobra, Black Handy prawie w typowym zestawie, czyli pod, pod dwa combo, ale czemu takie skille? O, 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 dobra, dobra, już tutaj Polosid się pozbierał. Nawet pasywkę na butach ustawił. O, jest doskok, dobra, mamy to. Z drugiej strony zobaczmy Tomaka. Hmm. Pod odepchnięcie, ale nie pod odskok, czyli bazuje tutaj na drugim buffie, który może zostać sperdżowany. Jest slow, ale nie za bardzo będzie go na daleko trzymał. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, chyba że spróbuję E plus W użyć i wejść w dymek. No to też może być opcja. Tutaj liczy na to, że, że da radę szatą trzymać na dystans Blackhandy. Tak naprawdę jeśli Blackhandy dobrze zagrają z W, to powinny, powinny tą szatę ominąć, także nie wiem, czy to da radę. Buty powiększenia, tutaj dobry wybór na pewno i potka na powiększenie. No, myślę, że myślę, że w tym zestawieniu łuk ma nawet szansę. Także zobaczmy. Także zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Tutaj hmm, nie pod przebicie, tylko doskok. Także zobaczymy, zobaczymy. Blackhandy nie wiem, czemu pasywkę mają na leczenie. O, dobrze Tomak zaczął, ale no właśnie, tak się spodziewałem. Tak się spodziewałem, że Polosid po prostu sobie doskoczy i sprzeda mu E. Zobaczmy, co teraz. Jeszcze, jeszcze żyje, ale już chyba drugie kombo powinno Tomaka wykończyć.
Dokładnie tak. Troszkę źle skillę nacisnął i to go zniszczyło. I tak oto prezentuje się zestawienie grupy B. Na pierwszym miejscu wychodzi agent, wygrywając trzy pojedynki, czyli wszystkie. Nie do zera, także nie było aż, tak, aż takiej dominacji, ale, ale pokonał wszystkich. Także tutaj szacunek. Na drugim miejscu wychodzi Polosid ze swoimi potężnymi awalońskimi buzdyganami z dwoma punktami, gdzie no tutaj było też blisko. Także jeszcze jeden punkt dostaje Tomak. Tutaj walkowerem oddana walka, ponieważ, ponieważ Mazurek postanowił nie przychodzić. Próbowałem do niego wiele, wiele razy napisać, chłop nie odzywa się, także chyba się załamał po swoim wyniku z poprzednich meczy. Także, no cóż, tutaj się z nikogo nie chcemy naśmiewać. Tak naprawdę ten turniej jest for fun, także jeśli nie chcecie grać, to oczywiście nie musicie. Oczywiście jak już wiecie, że, że już nie wyjdziecie z grupy, no to możecie sobie odpuścić. Ale tutaj wiecie, to nie gramy o złote gacie tak naprawdę, więc każdy, kto chce zagrać do końca te pojedynki, mimo że wynik już jest nawet przesądzony, to śmiało zahostuję i wrzucę potem jako część tego filmu właśnie pod waszą grupę, ponieważ każdy ma prawo, żeby te wszystkie walki sobie rozegrać, nawet sparingowo. Także to by było na tyle. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. No i oczywiście powodzenia życzę wszystkim, którzy będą uczestniczyć w walkach kolejnych grup, no i oczywiście w dalszych etapach aż do finału. Do następnego.